Szkoła ta jest szkołą bezpieczną, przyjazną dziecku, zapewniającą wszechstronny rozwój naszych maluchów. Jest tu wysoki poziom nauczania i panuje w niej rodzinna, życzliwa atmosfera. Nasze maluchy czują się w niej, myślę, że bardzo dobrze.
Bardzo łatwo jest współpracować z nauczycielami, zwłaszcza wychowawcami, ponieważ są otwarci na wszelkie pomysły i propozycje.
W tej szkole zawsze panowała miła atmosfera. Wiem coś o tym, ponieważ jestem sam wychowankiem tej szkoły i pamiętam ją z przełomu lat 60. i 70., później z dekady lat 90., kiedy to moja córka była uczennicą tej szkoły, no i z czasów najświeższych, kiedy mój syn tutaj również się uczył. Także ta miła atmosfera, ten spokój, jaki tutaj panuje, jest wciąż niezmienny, tak jak to przysłowiowe pi w matematyce.
Nasza dziewiętnastka zaprasza. Wystarczy wejść, by ją polubić na zawsze.